Will you definitely be there Friday?
Przyjedziesz w piątek?
Yeah, Mum, I- I'll be there.
Przyjadę.
I promise.
Obiecuję.
Yeah, we'd really like that.
Dobrze by było.
He's
On nie czuje się najlepiej.
not doing so well.
Look, Mum, it's getting kind of crazy here, but, but I'll see you Friday.
Muszę lecieć. Widzimy się w piątek. Dobrze, pa.
Bye.
Oh, excuse me for a minute.
Love you.
Kocham cię.
Thank you.
All right, yeah, I love you.
Też cię kocham.
Bye, bye.
All right, guys, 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 I need to let you into a bit of a secret.
Muszę wam zdradzić tajemnicę.
Um, this tour is not over.
Nie kończymy trasy.
Due to popular demand, we've got another ten more dates.
Zagracie dziesięć dodatkowych koncertów.
Uh, uh, when does that start, please?
Kiedy zaczynamy?
The first one is this Friday, Amsterdam.
W piątek w Amsterdamie.
Uh, um, but is there any way we can push that back a bit?
Nie możemy tego przesunąć?
What could be more important than this?
Masz coś ważniejszego?
But uh, no, it's just I, I promised my.
Po prostu obiecałem.
Uh, I, I might need a couple of days to.
Muszę się zastanowić.
Don't take too long.
Oby nie za długo, bo zmienimy o tobie zdanie.
We might change our minds about you.
Uh, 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 um, yeah. Yeah, uh, cool, yeah, of course, yeah, I'm there, I'm there.
Nie no, jasne.
Good man.
Jedźmy tam. No i świetnie.
Right, champagne.
Szampan?
Champagne.